Otwarto wystawę Michał Kajka, znany i nieznany poeta z Mazur. Ekspozycja pochodzi ze zbiorów Muzeum Historycznego w Ełku. Michał Kajka był mazurskim poetą ludowym, artystą, działaczem, bojownikiem, który walczył o polskość Mazur. Pisał zgodnie z porami roku i świąt. To ważna postać dla regionu.
Gratuluję panu dyrektorowi Miejskiej Biblioteki Publicznej, że przywiódł nam tę wystawę o Kajce. Przecież Kajka jest tutaj obecny od 1945 roku. Mamy jedna z pierwszych ulic Olsztyna, to była Michała Kajki. Tam się mieściło między innymi radio, taka pierwsza rozgłośnia radiowa. I Kajka jest punktem odniesienia dla naszej kultury regionalnej. Trudno mi sobie osobiście wyobrazić współczesnego mieszkańca Warmii i Mazur, który nic nie wie o Kajce, więc ta wystawa jest kapitalną okazją, żeby ewentualnie nadrobić te braki wiedzy o dziedzictwie kulturowym naszego regionu.
Postanowiliśmy mieszkańcom Olsztyna przy okazji 670. urodzin miasta przypomnieć postać, która jak chyba żadna inna potrafi połączyć Warmię, Mazury, polskość z kulturą regionalną Warmii i Mazur.
Cieszę się ogromnie, bo postać jest dosyć ważna w naszej historii, dla naszej tożsamości, dla naszej polskości. Był to człowiek, który właśnie walczył o polską mowę i wydaje mi się, że z jego życiorysem, z jego twórczością należałoby się jak najwięcej zapoznać. Szczególnie tutaj myślę, że młode pokolenie, młodzi ludzie mogliby się ku temu jakby troszeczkę skłonić, dlatego że tak jak wiadomo, nie był on Niemcem, nie był Polakiem, ale był Mazurem i właśnie na te sprawy takie tożsamościowe trzeba naprawdę dużo, dużo zwracać uwagi. A cieszy to też, że pomimo, że był Mazurem, odwiedzał Olsztyn, czyli Warmię.
Nie był ani Niemcem, ani Polakiem, był Mazurem, człowiekiem pogranicza. W jego tekstach pojawia się bieda, strach przed złem i wojną, obraz prac gospodarczych. Z przymrużeniem oka opisywał ludzką głupotę, lenistwo i cwaniactwo. Wystawę można oglądać do 14 listopada na placu Jana Pawła II pod olsztyńskim ratuszem.